Witajcie, nazywam się Wesley Harold. Niektórzy z Was mogli widzieć moje poprzednie wideo, w którym zbierałem pieniądze na mój pierwszy film pełnometrażowy 813 Maple Street. Próbowałem wtedy uzbierać 25 tysięcy dolarów. Dzisiaj mogę oficjalnie zakomunikować pewną wspaniałą nowinę. Nie tylko udało nam się osiągnąć cel, ale co więcej, zebraliśmy ponad dwa razy tyle, co na dzień dziś stanowi już kwotę 56 tysięcy dolarów. Po prostu szalone. To wszystko dzięki studiu rozrywkowemu WFM. Gdy zobaczyli moje pierwsze wideo ze zbiórką pieniędzy, to nie tylko tak bardzo polubili mój pomysł, że kupili do niego prawa, ale ponadto zapewnili mi więcej funduszy, niż kiedykolwiek mógłbym otrzymać. To dla mnie istne spełnienie wszelkich marzeń. Zaczynałem się martwić, czy kiedykolwiek będę mógł wyprodukować ten film, ale dzięki studiu rozrywkowemu WFM ten projekt będzie mógł ujrzeć światło dzienne. WFM wstąpiło także do projektu jako współtwórca, więc będzie kilka malutkich zmian w fabule. Myślę, że ostatecznie spowodują, że film będzie trochę lepszy. Przede wszystkim nie będzie się nazywał 813 Maple Street. Zmieniliśmy tytuł na 1313 Paradox Street. Jeśli kojarzysz skądś tą nazwę, to pewnie dlatego, że była ona częścią marketingu wirusowego, która była puszczana przed mistrzostwami Super Bowl. Oznacza to więc, że film będzie miał miejsce w uniwersum Paradox. Dla osób nieznających tego uniwersum opowiada ona o kosmitach, sci-fi i tym podobne. Historie nie są ze sobą powiązane, ale wszystkie mają miejsce w jednym wspólnym wszechświecie. Ale nie martwcie się, WFM wstawiło się za mną i obiecano mi, że emocjonalny rdzeń mojego scenariusza pozostanie bez zmian. To tylko małe zmiany, które myślę, że spowodują, że film będzie trochę lepszy. Film będzie kręcony techniką found footage, czyli jakby pseudoamatorską kamerą przez prawdziwe postacie. A to bardzo potężna technika prowadzenia narracji. Ponadto film ma miejsce podczas inwazji kosmitów, co jest to troszkę inne od pierwotnego zamysłu, ale no wiecie. Myślę, że inwazja kosmitów jest perfekcyjną metaforą walki mojego dziadka z Alzheimerem, więc no wiecie, to będzie w ten sposób o wiele lepszy film. Jeszcze raz dziękuję każdemu, dzięki komu udało się uczynić to wszystko możliwym, a zwłaszcza studiu rozrywkowemu WFM, bez którego nigdy nie byłbym w stanie stworzyć tego filmu. Nie mogę się już doczekać, aż zacznę pracę nad tym projektem i uhonoruję dziedzictwo mojego dziadka. Myślę, że nadal byłby ze mnie dumny. Jeszcze raz dziękuję. Pa.